W ostatnich latach istnieją duże problemy ze skutecznym zwalczaniem przędziorków w sadach. Problemy najczęściej występują w tych sadach, w których przędziorki zwalczano w sposób nieracjonalny. Przede wszystkim właśnie w tych, w których nie przestrzegano zasad właściwej rotacji akarycydów. Często stosowano tylko środki inne z nazwy, ale zaliczane do tej samej grupy chemicznej. Doprowadziło to oczywiście po kilku latach do selekcji ras odpornych. Bardzo często przędziorki zwalczane są wówczas, gdy ich liczebność jest bardzo duża, kilkakrotnie przekracza próg szkodliwości. Wówczas uzyskanie wysokiej skuteczności jest niemożliwe. W związku z tym istnieje potrzeba wykonania kilku kolejnych zabiegów zwalczających. Czasami sadownicy bardzo <clears throat> stosują bardzo mało cieczy roboczej na hektar. Musimy pamiętać, że akarycydy wykazują przede wszystkim działanie kontaktowe i bardzo ważne jest dokładne naniesienie cieczy roboczej na chronione drzewa. Dawka cieczy roboczej absolutnie nie może być niższa jak siedemset pięćdziesiąt litrów wody cieczy roboczej na hektar. <clears throat> Większe problemy ze zwalczaniem przędziorków sad, występują, ze zwalczaniem przędziorków występują w tych sadach, w których nadużywa się środków nieselektywnych dla pożytecznych po prostu roztoczy, które w istotny sposób ograniczają populację po prostu przędziorków. Do takich należą między innymi syntetyczne pyretroidy. Wiosną w sezonie dwa tysiące dwunastego roku, w okresie wylęgania się larw przędziorka owocowca z jaj zimowych, panowały letnie temperatury. Były one zbliżone do trzydziestu stopni, a czasem nawet temperatura w godzinach południowych przekraczała trzydzieści stopni Celsjusza. W tak wysokiej temperaturze następuje zahamowanie wylęgania się larw przędziorka owocowca z jaj zimowych. Bardzo szybko larwy przędziorka owocowca wylęgają się już w temperaturze, czy już w temperaturze plus sześć stopni Celsjusza do dwudziestu czy dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Zbyt wysoka temperatura hamuje proces wylęgania się larw przędziorka owocowca z jaj zimowych. W niektórych sadach Stwierdza się niską skuteczność akarycydów z grupy inhibitorów wzrostów przędziorków, do których zaliczany jest preparat Apollo i Nisorun, oraz z grupy mitochondrialnego transportu elektronów, do których zaliczamy następujące akarycydy: Magus, Ortus i Sunmite. Jeśli po zastosowaniu wyżej wymienionych środków stwierdzimy w sadzie niską skuteczność, należy zaprzestać ich stosowania, a zwalczanie przędziorków oprzeć na środkach należących do innych grup chemicznych. Możemy zastosować takie akarycydy jak Sumo, Envidor i Zoom.